Kurde, znów dzisiaj nudy w tym Pet Simulatorze i znów nie ma co robić. Ale w sumie mam tam kilka huge'y i jakbyśmy się wytradowali, na przykład zamienić te wszystkie huge w jednego lepszego, o wiele większej wartości, no to jest plan. Ale jeszcze przed nagrywką tam coś widzę w mailboxie. Ciekawe, co to jest, czy nam coś pomoże w nagrywce. Zobaczmy, trzymaj do odcinka. O kurde, Pixelko, co Pixelko nam mógł dać do odcinka? Zobaczmy. Co jest grane? Huge Easter Cat Rainbow. Wartość 117 milionów 673 existy. Co jest grane? No i teraz można się tradować. Lecimy na trading plażę. I hej, cześć, witajcie, z tej strony DaweQ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś, jak już widzieliście po wstępie, dostałem Huge Easter Cata Rainbow, który warty jest na ten moment, chociaż po rapie, 117 milionów gemów. To jest nieprawdopodobna liczba. Ten huge jest warty tyle, ile mój cały ekwipunek, bo mój na przykład przykładowy huge kosztuje tutaj 8 milionów, 5500, 8,36M, no, a ten kosztuje 117 milionów gemów, czyli bardzo dużo. Ale jeszcze przed odcinkiem chciałbym Wam rozdać dzisiaj huge'a, dokładnie Huge Goblina, z podpisem oczywiście YouTube DaweQ. Wystarczy jedyne, żeby zabrać udział, wbić na Discorda, który właśnie wyświetla Wam się na ekranie. Jest link w opisie oraz w komentarzu i na zakładce givawey po prostu kliknąć tutaj w emotkę. No i to jest wszystko. Ale jeszcze przed odcinkiem jeszcze jedna informacja, to jest klan. Klan DaweQ. Jeśli chcielibyście do niego wbić, to wystarczy jedynie zrobić ticketa na Discordzie, właśnie tym samym, na zakładce ticket, na zakładce klan. No i wtedy wbijacie do najlepszego klanu na świecie, 27 osób, bardzo dużo wpłacających, mamy uzbierane 8,24 milionów, mamy nawet kupione już klan levely, więc dużo Wam oddaję, jak wbijecie. No i co? Ja już nie przedłużam, zostawcie jeszcze łapę oraz subika, kto nie ma. No i ja już będę wbijał na Pro Trading Plażę, lecimy do odcinka. Jak już widzicie, jesteśmy na Pro Trading Plaży, no trochę tego jest. Oczywiście nie z Huge Kawaii Dragon, bo on jest mierny, tylko Huge Easter Cat. 117 milionów, Jezus Maria. No zobaczymy, jakie dzisiaj owki dostaniemy. Ja jeszcze przygotuję sobie tutaj wiadomość, którą będziemy wysyłać na czacie. No i lecimy go tradować. Dobra, co ty, właśnie dostaliśmy pierwszego trade'a i zobaczymy ofertę tutaj za Huge Easter Cata. Wysłaliśmy sobie wiadomość tutaj już na czacie. Zobaczmy ofertę. Huge Forest Vereina, nie wiem, jak to się czyta. Huge Pixel Cat Rainbow, też potężny.
No wartość tych wszystkich huge'y jest warta naprawdę dużo. Huge Easter Cat 117 milionów, a te huge 15, 8, Huge Kawaii. Bardzo fajne huge, lecz niestety troszkę słaba oferta. Nie jest słaba, jest naprawdę dobra. 40, 40, 65, 80, 90, 105, 100, 107, 107 milionów. Jest to bardzo dobra oferta, ale niestety jej nie zabierzemy, ponieważ szukamy coś naprawdę takiego bardzo fajnego. Jakby ktoś na przykład dał Titanica, o to by się zgodził od razu. No ale niestety tą ofertę musimy odrzucić. Oczywiście piszemy dzięki za ofertę. Jak się pisało thanks? Musimy iść na tłumacza. Dzięki za ofertę, już wszystko napisane. Oczywiście samo z głowy z lekcji angielskiego się nauczyłem, jak pisać dzięki za ofertę. Thanks for offer. No ale bardzo fajna oferta, bardzo fajna oferta. No, odrzucamy i czekamy na kolejnego trade'a. Zobaczymy tutaj kolejną ofertę. Zobaczmy tutaj Ed Hetroa, jaką ma ofertę za naszego Huge'a. No tutaj dość o wiele lepsza oferta niż poprzednie. Nie, nie, nie. Cały czas pierwsza była super oferta. 10, 25, 25, 45, 45, 55 milionów. Okej. Serial 18. Dax, thanks for offer. W ogóle nie skopiowane czaty, ja przecież wszystko wiem, wszystko wiem. Thanks for offer. Dziękuję za ofertę, lecimy. Kolejny trade, tym razem od Amku i Ty12. Zobaczmy, jaką będzie miał ofertę. Okej. Trzy Huge Huntery. Shiny Huntery znaczy się. Kurde, no. Całkiem spoko oferta, całkiem spoko oferta. Oczywiście wcale nie kopiujemy, tylko piszemy własnoręcznie. Thanks for offer. Dziękuję bardzo za ofertę. Lecimy po kolejne oferty. Mamy teraz taki sposób, stanąłem sobie, wystawiłem za 999 milionów, no i tutaj piszemy na czacie taką wiadomość i ludzie dają trade. No i mamy kolejną ofertę za Huge Easter Cata. Zobaczmy, co tutaj da Greg 200215. Huge Santa. O kurde, no i tutaj dość fajna oferta, dość bardzo fajna oferta. O kurczę, no. Policzymy sobie tutaj, ile to kosztuje. Dajmy 20, 20, 40, 45, 50, 55, 62, no 60, 65, 65, 65, 70 milionów za tutaj Huge Easter Cata. Bardzo fajna oferta, bardzo fajna oferta od Grzega. Ja mu tutaj piszę thanks for offer, w ogóle nie skopiowane. Oczywiście jak zawsze napisane. Dziękuję bardzo za ofertę. 60, extra 60 tutaj chyba chcę dać ofertę za Huge Easter Cat. Hoj, hoj, siema, elo, elo. Dawaj owkę, dawaj owkę. O kurczę, no dużo huge'ów, dużo huge'ów, fajnie, fajne. Oj, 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 bardzo fajna owka. Policzmy sobie, ile jest to warte. 10, 15, 15, 30, 35, 40, 45, 45, 55, 60, 65, 65, 72, 75, 75, 80, 87 milionów gemów. Bardzo fajna oferta, bardzo fajna oferta. Rzadko się takie trafiają, przedtem miałem trochę słabsze, ale bardzo dużo fajnych huge'y. No naprawdę fajna oferta. Bardzo znowu dziękuję za ofertę. No i lecimy szukać fajnych ofert dalej. Tutaj no problem, no i git. Bardzo fajne, bardzo fajna, bardzo fajna, bardzo fajna oferta. Lecimy dalej szukać, oczywiście piszemy na czacie, no i czekamy na kolejną owkę. Dobra, i właśnie dostaliśmy kolejnego trade'ika, tym razem on A podłoga Monkey. Zobaczymy jego ofertę na Huge Easter Cata Rainbowa. Zobaczmy, co on tutaj nam rzuci. Huge Easter Cat 106, 117 milionów gemów. No, pokaż, pokaż. Dał trade'a, to może ma ofertę, piszę tutaj na czacie cały czas.
2 hours later.
Może spróbować, napisał, że może spróbować za... Myślał, że to jest normalny, a to jest Rainbow. No wiecie jak to jest, wiecie jak to jest, no nie za dobra oferta, bo myślał, że to jest normalny, ale oczywiście thanks for offer, dziękuję bardzo za ofertę. Fajna owka, no ale nie pod Rainbowa, tylko bardziej pod normalnego. Lecimy po kolejną ofertę. Okej, daję ofertę. 4 huge, no może by coś dołożył. 92 miliony, a to jest Huge Turtle Rainbow. Dobra, to też jest mega dobry huge. 92 miliony, 5, 5, 5, 15. To jest bardzo dobra oferta. Bardzo dobra oferta, 107 milionów. Dobra oferta, ale niestety tego nie weźmiemy. Oczywiście piszemy mu dzięki za ofertę, no ale niestety nie możemy się na to zgodzić, bo tutaj Bakał by mnie zabił. Co napisał? Co napisał? No i git, git.
Dzięki za owkę i lecimy po kolejną. No i mamy kolejną ofertę od Hydera tym razem. Akceptujemy i zobaczmy, jaką da ofertę za tutaj takiego Huge Easter Cata. No potężna oferta, no nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 40, 60, 65, 70, 75, 75, 90, 95, 95, 96, Shiny Hunter, no około 100, około 100, bardzo fajna oferta, bardzo fajna oferta, naprawdę bardzo ładny jest ten huge Masked Owl, bardzo mi się podoba, nawet nie wiem, czy sam sobie takiego nie kupię, ale tym razem za moje pety. Oczywiście piszemy, że dziękujemy za ofertę, mega fajna owka, mega fajna owka ogólnie za tego huge Easter Cata, no ale niestety się nie możemy zgodzić. Bardzo fajne huge, bardzo dużo, milion gemów, fajne tutaj stoiska nawet, Shiny Hunter, Exotic Pet. Niestety się nie możemy zgodzić, ale dziękujemy za ofertę, no i lecimy dalej. Tutaj Hacker 0 Pro daje nam kolejną chyba ofertę za Huge Easter Cata. Pokazuj, pokazuj ofertę za Huge Easter Cata. Co on pisze? Offer, okej. Chcę dać ofertę. O kurde, huge. On tylko tyle kosztuje? Twitting ten Wolf. Zobaczmy. Huge Happy Rock, Huge Enchanted Deer, Huge Scar Corgi, Huge Easter Bunny, Huge ten nie umiem mówić, Huge Error i Huge Tidy Corgi. I jeszcze Huge Festival Cata dołożył, to dajmy tak. 8, 13, 20, 25, 35, 50, 60, 60, około 75 bilionów. No, taka se oferta, no musiałby jeszcze trochę dołożyć, to bardziej pod golda, ale my mamy Huge Easter Cata Rainbow, który kosztuje 117 milionów, a owka jest warta około 75, więc niestety nie za bardzo. Okej, mamy jeszcze. Co, co, co? A dobra, no, lecimy do kolejnego trade'a. Tutaj mamy właśnie kolejną ofertę od Jasona. No, całkiem spoko oferta, no ale dupy nie urywa. Oczywiście dziękuję mu za ofertę. 8 huge'ów, najdroższy to jest w sumie, nawet nie wiem, który to najdroższy, chyba Hacket. Kawaii jest bardzo ładny, sam go kupiłem, bo mi się podobał. Dziękuję bardzo za ofertę i lecimy do kolejnej oferty, bo widziałem, że mogę zaakceptować tu kolejnego trade'a, a jednak nie mogę. Dobra, przyjął trade'a. Zobaczmy, jaką ma ofertę za Huge Eastera Cata. Okej. Huge Santa Paws Rainbow. Huge Pixel Corgi raz dwa. Bardzo fajna oferta. Bardzo fajna oferta. 10, 15 dajmy.
15, 25, 30, 30, 40, 55, nie, 45 i plus 50, 95 bilionów gemów. Fajne huge, 8 huge, w tym Santa Paws Rainbow. Bardzo fajny, bardzo fajna oferta. Toxic, Tap Power, Exotic Pet i Midas Touch. Jest warto około 97 bilionów, milionów. Bardzo fajna oferta, ale oczywiście dziękujemy, nie możemy tego przyjąć. No ale spoko, spoko. Jedna z lepszych ofert, tak szczerze. Lecimy dalej. Dać ofertę, super oferta, dobrze, dobrze. O kurde, nieźle, nieźle. 7, 22, 30. Nie, o 2, bo nie umiem liczyć. 7, 8,
2 hours later.
78 milionów. Fajna oferta, całkiem spoko, dużo fajnych huge'y, ładne huge całkiem. Ten Celestial Dragon mi się bardzo podoba, ja go kiedyś miałem. Spoko, całkiem spoko oferta. Kawaii, Unicorn Dragon, dziękuję bardzo za ofertę. Niestety nie mogę przyjąć, bo jest warta tylko 80 milionów, a Huge Easter aż 117 milionów. Dzięki za ofertę. Lecimy do kolejnego tradingu. Dobra, dostajemy tutaj ofertę. Chłop coś dodaje. O kurczę, no 4 huge, 4 huge, całkiem spoko. W tym Prickly Panda. No jest warte około 50, 60, 65 milionów. Całkiem spoko oferta. Oczywiście piszemy dzięki za ofertę. Dzięki za ofertę. No całkiem spoko, całkiem spoko. 4 huge, Huge Gecko, Huge Jolly Narwhal, Vampir i Prickly Panda z Royalitką. No, warta tak około 70 milionów. Dzięki za ofertę i lecimy już do ostatniej oferty na dzisiaj. Oby była jakaś kozacka. Ostatnia oferta i mega dobra, mega dobra oferta. Aż nie wiem, czy nie zapytać się Bakoła, czy brać. Kurde, mega dobra, warta 20, 8, 40, 60, 70, 80, 10, 100, 110 milionów gemów. Naprawdę jest dobra, naprawdę dobra oferta. 117 milionów. No 7 milionów bym był na L, ale to jest jedna z lepszych ofert. Okej, napiszmy mu, że bardzo dziękuję za ofertę, bo mega dobra oferta. Dziękuję za ofertę, mega dobra oferta. A ja dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Oczywiście tutaj macie screena, jak oddaję Bakołowi całego tego Huge Easter Cata Rainbow. Naprawdę fajny huge, zazdroszczę mu trochę. I czaty, jakbyście chcieli pojawić się na kolejnym odcinku, polecam wysłać gifta na nick hotpodogadawieku i pojawicie się na następnym odcinku. A ja dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!